Siemanko, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym materiale na tym kanale, kolejnej zapowiedzi meczów Wisły Kraków w sezonie dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia, a tym razem Wisła Kraków podejmie na wyjeździe Zagłębie Lubin. No, będzie to na pewno ważne spotkanie, które potwierdzi dalszą dobrą dyspozycję. Oczywiście dyspozycji się nie traci, ale jakby będzie to potwierdzenie, że Wisła Kraków jest po prostu w formie, nikt nie powie, że po prostu Jagiellonia zagrała słabo czy coś, tak? Bo obserwatorzy Ekstraklasy, którzy no nie są, nie są jacyś bardzo z, zżyci z klubami, tylko gdzieś tam czasami przeglądają tabelę, mogą powiedzieć, że po prostu Jagiellonia zagrała słabo, a nie Wisła zagrała dobrze. A teraz to się po prostu potwierdzi. Jeżeli Wisła Kraków zagra z, wygra z Zagłębiem Lubin, to po prostu potwierdzi się, że Wisła Kraków dysponuje, dysponuje bardzo dobrą formą. No i liczymy na to, że tutaj bez niespodzianek Wisła Kraków ten mecz wygra, ponieważ uważam, że Wisła Kraków po prostu ma kadrę lepszą od Zagłębia, ma lepsze morale i lepiej gra w piłkę po prostu. I, i tutaj chyba to powinno nam wystarczyć. To jest coś, co bardzo wpływa na to, jak odbieramy to spotkanie, ale zanim o troszkę więcej o Wiśle Kraków, to standardowo, tradycyjnie powiemy sobie troszkę parę słów dosłownie o zespole naszych przeciwników, czyli Zagłębie Lubin. No słuchajcie, jeśli chodzi o Zagłębie Lubin, no to raczej powiem tak, stylu to tu nie widzę za bardzo, a jeśli jest to jaki, jeśli nazwiemy stylem, no takie granie szarpane, bardzo szarpią grę, strasznie, to jest takie bardziej e, robione pod e, jakieś indywidualne umiejętności m, danych zawodników. Nie ma w tym jakiegoś e, niesamowitego pomysłu, jakiejś gry zespołowej, nic z tych rzeczy. E, więc no też jest problem, mi się wydaje, żeby, żeby gdzieś wyżej. No, zajmują w tym momencie dziesiąte miejsce, e, mając na swoim koncie dwadzieścia osiem punktów. Dla porównania Wisła ma tych punktów dwadzieścia, więc cały czas ta strata do Zagłębia jest duża, więc strata do dziesiątego miejsca tym bardziej jest duża, ale to nie znaczy, że Wisła Kraków nie może tutaj tych strat już odrabiać. Wydaje mi się, że, że tych meczy jeszcze trochę zostało, więc wszystko się może zdarzyć i może się okazać, że Wisła Kraków nawet nie będzie dziesiąta, a na przykład jeszcze, jeszcze wyżej. To wcale nie jest wykluczone, znając naszą rodziną, rodzimą ligę, więc tutaj wszystko się może zdarzyć. Tutaj akurat nie ma nic, nic wykluczonego, nic wykluczyć nie możemy. Ale dobrze, dalej może o tym zespole. No, też transfery z tego, co, co widziałem, nie są jakieś spektakularne. Nie ma ich jakoś bardzo dużo. Dużo też zmian wewnątrz klubu.
Dyrektor Michał Żewłakow jakby nie jest już dyrektorem sportowym, zrezygnował, nie wiem czy zrezygnował pokojowo, czy nie pokojowo, w każdym razie nie jest nim, więc też duże, duże zmiany. Myślę też spowodowało to troszkę duże zamieszanie, jeśli chodzi o, o transfery, bo, bo nie wiem, czy, czy jeżeli znaleźli zastępcę, to jednak te transfery no, nie są, nie są ciekawe. Po prostu, wiecie, jak są czasem transfery, to są ciekawe, tak? Jak u nas, no nie chwaląc się, ale, ale były ciekawe, tak? Jakoś integrowały e, dziennikarzy i, i wszystkich, e, wszystkich kibiców Wisły Kraków i nie tylko, bo pewnie też naszych przeciwników też. Nie, więc jakby wydaje mi się, że tu też może być problem, że ta kadra nie bardzo się zmieniła, aczkolwiek ta kadra i tak jest lepsza, ona nie była tak fatalna. Myślę, że to jest taki przeciętny zespół, który właśnie to miejsce, które zajmuje, no to prawdopodobnie może być ich miejsce, tak? Nie chcę tutaj jakby mm, krakać, czy, czy coś tutaj już jakieś sądo, sądy, że tak powiem, wydawać, ale, mm, ale jednak tak mi się wydaje, tak na, na, na moje oko, że, że tutaj to dziesiąte miejsce to, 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 będzie, to będzie miejsce Zagłębia, taki oczywiście optymistyczny wariant, ale że to prawdopodobnie będzie miejsce Zagłębia Lubin na koniec tego sezonu, ale jak będzie, to się dopiero okaże. No więc tyle myślę o tym zespole. No, mają cały czas dużą, dużą przewagę nad nami, więc to gdzieś tam jest ich przewaga. No ale trzeba odrabiać te straty. Trzy punkty piechotą nie chodzą i, i wydaje mi się, że jeżeli uda się w tym meczu wygrać, no to już ta strata będzie coraz, coraz mniejsza. Myślę też Zagłębie może parę punktów pogubić, znaczy nie parę, a nawet troszkę więcej niż parę. No i wtedy ta sytuacja w tabeli Wisły będzie wyglądała jeszcze, jeszcze lepiej. A my przejdźmy sobie do naszego zespołu, bo tutaj są dobre wieści. Są dobre wieści, bo prawdopodobnie Hebert, który no ostatnio podczas spotkania z Jagiellonią no, doznał takiego drobnego urazu naciągniętej łydki. Wykonano badania i okazało się, że to jest nic groźnego. W tym tygodniu już Hebert trenował normalnie z zespołem, więc myślę, że o, zagra z, z właśnie Zagłębiem od pierwszych minut. Także to nas bardzo, bardzo cieszy. Mnie najbardziej chyba, bo, bo jest to zawodnik, który zagrał, pomimo że grał jedną połowę, to zagrał naprawdę, naprawdę kapitalnie, więc to trzeba podkreślać, więc ważne, ważne ogniwo naszego zespołu będzie, będzie obecne w tym meczu, jeśli oczywiście trener Skowronek wraz ze sztabem będą mieli taką samą opinię, co my o nim, ale myślę, że, że akurat trener Skowronek był zadowolony z dyspozycji, z dyspozycji Heberta. No i cóż, przystępujemy w dobrych moralach do tego zespołu, do tego zespołu, do tego meczu. I, i wydaje mi się, że mamy, mamy no więcej argumentów, po prostu mamy więcej argumentów, by ten mecz wygrać, ale jest to ekstraklasa, Łukasz Boliga ostatnio mówił w wywiadzie, że po prostu musimy być cały czas skoncentrowani, żeby żadnych punktów nie tracić, by po prostu spokojnie się utrzymać, a może o coś więcej powalczyć. Akurat o coś więcej powalczyć to nie powiedział, ale, ale ja to sobie dodałem, że tak powiem, bo, bo chciałbym jednak wam tutaj przekazywać tą taką właśnie energię raczej pozytywną, że, że chcemy, chcemy coś więcej niż utrzymanie. Oczywiście najważniejsze jest utrzymanie i tego w żaden sposób nie negujmy, ale też nie chciałbym tutaj mówić tylko o, o, o właśnie takim y, utrzymaniu, bo to jest takie troszkę też nie za fajne dla nas. Chcemy czegoś więcej. Wisła Kraków jest klubem, który, który powin-, powinien mierzyć wysoko i mierzy. Mierzy, bo te transfery, które zostały przeprowadzone, są naprawdę dobre. Czas też potwierdzić kolejnym dobrym meczem, że jesteśmy w formie i, i będziemy się liczyć, że to nie jest nasze ostatnie słowo, że, że jeszcze y, zaskoczymy wszystkich naszych przeciwników. Na to wszyscy liczymy, liczymy, że będą trzy punkty. Ostatni mecz, który, który pamiętam, znaczy pamiętam, pamiętamy wszyscy, bo było to takie ostatnie zwycięstwo przed tą no, feralną serią porażek. Tak, wtedy wygraliśmy z Zagłębiem Lubin na własnym stadionie cztery do dwóch. No i był to dobry mecz, to był dobry mecz. Dobrze to wszystko wtedy wyglądało. No i wtedy też chyba też pożegnano trenera, który, który, który był to Holender, ale już nazwiska przy-, nie przypomnę sobie, szczerze mówiąc. Ale, ale no, ten aktualny trener, no wydaje mi się, że on był, on podobno miał takie dobre dosyć opinie, ale jakoś nie wszyscy są do niego, nie wszyscy są do niego przekonani. Nie wiem, z jakiego to powodu wynika, ale po prostu tak jest. Tam w, w, w Lubinie jakoś nie, nie każdy jakoś jest entuzjastą tego wszystkiego, jego pomysłu na drużynę i tak dalej, i tak dalej, ale no tak, tak może być. Dobrze, no mi się wydaje, że to wszystko o tym spotkaniu. Wydaje mi się, że tutaj więcej nic nie mam do dodania. Zagłębie jest jakie jest, my mamy, wydaje mi się, że sytuacja taka jak sprzed tygodnia, tylko w troszkę lepszych, jeszcze lepszych nastrojach, takich pewniejszych nastrojach przystępujemy do tego spotkania i mamy nadzieję, że ten mecz zakończy się zwycięstwem Białej Gwiazdy i kolejnymi, co za tym idzie, punktami, trze-, trzema punktami. No i będzie znowu wielka radość, żeby każdy zawodnik zagrał jak najlepiej umie i wtedy no, będzie to piękne widowisko, przynajmniej w jedną stronę, a zobaczymy, jakie warunki postawi Zagłębie Lubin. Dobra, słuchajcie, no to wszystko w zasadzie, to wszystko w zasadzie, co miałem wam do przekazania. Dziękuję również za miłe słowa w komentarzach pod ostatnim filmem. Bardzo dziękuję. No i cóż, życzę wam miłego dnia, miłego wieczoru, zależy kiedy to oglądacie. No i cóż, jeszcze raz dziękuję. Do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Piona!